Ja więc, hej, witajcie, ja jestem Adam, dzisiaj gram sobie w Minecrafta na serwerze vertezhub Skywarsy. Mam dzisiaj dla was do pokazania wam tekstur packa, który wam udostępnię za 10 łapek w górę pod tym filmem, więc mam nadzieję, że dobijecie, bo to nie jest ciężko z łapkami, no i co, widzimy się już na pierwszej arence w tym odcinku. Wow. Okej. <laughs> Widzowie, teraz zauważyłem, że <laughs> jest tu pusto, tu nikogo nie ma na Skywarsach. Dobra, idziemy na Bedwarsy, nieważne. <laughs> Okej, a więc widzowie, typ już na pierwszej arence w tym odcinku, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Zrobiłem screenshota niechcący totalnie. A słuchajcie, mam do was do pokazania taki tekstur pack, który wam udostępnię za 10 łapek, jak już mówiłem, i patrzcie, jak on wygląda. Teraz sobie tu możecie popatrzeć, jaki ma mieczkę, ogólnie wszystko, skrzynki. Skrzynki ma chyba zwyczajne w sumie, ale ja tutaj wszystko, popatrzcie sobie, widzowie, bo jest ładny, jest naprawdę ładny. Mam nadzieję, że... Aj, co tam się... <laughs> On spadł? Nie, oni się budują, myślałem, że on spadł, widzowie. Oni się budują, dobra, nieważne, myślałem, że on spadł, myślałem, że on umarł, widzowie. Ale on jednak nie umarł, więc jest giga koks, widzowie, bo gdyby umarł, byłoby mega sadgę, a tak to byłoby smutno. On by sobie spadł i straciłby i ty. Nikt nie budował łóżka, muszę ja budować pewnie, nie? Nice, najlepiej, koks, widzowie. Gdzie tu jest wieśniak. Weźmy sobie go, weźmy sobie go. Kamieniem, co no kamieniem. Wow, dziura, wpadłem w dziurkę, widzowie. W ogóle przylagowało mi, widzę Minecrafta, nie wiem, czy było tu widać. Ale to dlatego, że nie wiem w sumie dlaczego mi przylagowało, komputer mi się pali, widzowie. Ogólnie zostawcie łapeczkę i komentarz, napiszcie komentarz jakiś fajny, milutki komentarz, bo tak nie jest ciężko z komentarzami, w ogóle ciężko z filmami, YouTube nie promuje, a promował, widzowie. Tylko zostawcie łapeczkę pod tym filmem, widzowie, w tym momencie zostawcie łapeczkę tutaj, subika, pamiętajcie o subiki, jesteś osobą nową, bo widzowie, bo to naprawdę musicie to zrobić, widzowie, bo tak, jakby rozkazuję wam, zmuszam was, jakby nie macie wyboru innego. Ja już tak myślałem o tym, jakby jak jakaś integracja z widzami, nie, widzowie. Dlatego, słuchajcie, napiszcie wam w komentarzu na przykład wasz ulubiony kolor, nie, na przykład, nie wiem, cokolwiek napiszcie o was, nie, żebym wiedział na przykład, nie wiem, co kto lubi, nie, widzę na przykład, nie. Na przykład z czego chcecie następny odcinek, możecie też napisać, nie, wtedy będę wiedział na przykład jakiej miniatury chcecie, albo z jakiego serwera. Nie derpa, bo derpem co nie żyje, widzowie, jak wiecie, nie. <laughs> A nie chcę nagrywać kolejnego odcinka w stylu wow, cheaterzy na derpmc, WTF, nie. Potem się teraz nie da grać dosłownie, nie? Tam gra po 90 osób i to tak mocno cheaterowsko. Ale VH jest spoko, VH ma fajne bedy, takie spoko bym powiedział, nie? No jest ten miecz za 7, nie? Weźmy sobie ten miecz tutaj szybko go wyklepmy. Mamy jeszcze jedno złoto, come on, widzowie. No wow, zielony tu leci, musimy się, dobra. Come on, jedno złoto, dobra, chodźcie. Kula ognia, patrzcie, jaka jest zajebista kula ognia, nie? To jest sztosem totalnym, patrzcie. Wow, nie tak, widzowie, jestem sam? Zniszczyło coś wełny, ale to mało zniszczyło wełny. On TNT będzie zrzucał, nie, widzowie. Kurczę blade. Widzowie, panika gaming, widzowie. Okej. Kurde, kurczę, widzowie. Mam problem, widzowie, mam problem, widzowie, mam problem, widzowie. Problem jest, widzowie, problem, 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 problem. Ale jaja. Nie, nie mogę tu wejść do niego wyżej. Myślałem, że mogę tylko wejść do niego sklepać, stąd to się nie da. Dobra, widzowie. Co on tu robi? WTF. Dobra, widzowie. Musimy się, widzowie, tutaj podbudować do niego.
Ajajaj, nie tak. Poległem, widzowie. Trzeba tu się jakoś. No, sam nie, ich z trzech. Jak się. Wow, ktoś się tepnął tutaj. Dobra, jeden spadł, zabiłem jednego, widzowie. Zabiłem jednego. Znaczy nie dostałem killa za to, ale spadł, bo został TNT-kiem. Dobra, widzowie. Mamy jednego mniej zielonych. Koks. Znaczy TNT-kiem, dostał fireballem, widzowie. Wiecie, jednego zielonego mamy z głowy, widzowie. Więc jest koks, widzowie. Giga, giga koks, widzowie, nie? Wiecie, o co chodzi, widzowie. Ten teraz też będzie tutaj cudował, nie? Wow, wybiłem swojego niechcący. Gońcie go, gońcie go, gonitwa. Lagowało mi ogólnie. Ale dobrze, tam ten, swojego wybiłem. On tam tego zrzucił. Dobrze to tutaj poszła zgranie, widzowie. Come on, naprawdę? Czemu? Gościu, czemu ty? Oni mają sojusz po pierwsze tam ci, ten gościu stał sobie w miejscu. I patrzył jak. Come on. Gościu, co ty? Come on. Dlaczego mam lagi, jak tutaj przychodzę? WTF. Lećmy gdzieś, nie wiem, gdzie ja lecę w ogóle po diamenty, a po co mi diamenty? Nie wiem, zobaczyć, jak są diamenty, chociaż tyle mogę zrobić, nie? Nie wiem, widzowie. Mój teammate jeden wyszedł, jeden zwalił w ogóle gierkę. Jakieś gówno się odwaliło, nie? Widzowie, ogólnie.
And watch me weep. I love everything.
Uff.
Fire spreading all around my room.
Uhuhu.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Uhuhu. Ha! Okej, widzowie, a więc jeśli ten odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki pod tym filmikiem i do następnego, cześć, wow!